O, dobra. Robię to pierwszy raz. Mamy zakwas. Taki już gotowy zakwas, który trzymamy w lodówce. To jest zakwas z mąki żytniej. On z tej lodówki jest zimny, wyjęty. Wygląda mniej więcej tak. I teraz tak, żeby upiec chleb. Mamy ten zakwas wyjęty z lodówki. Potrzebujemy zrobić tak zwany starter, zaczyn, różnie się na to mówi. A więc bierzemy miseczkę i najlepiej wagę. Jeżeli nie ma wagi, to można to zrobić na zasadzie tyle samo wszystkiego, ale jakieś tam proporcje trzeba, proporcje takie same, tylko trzeba wiedzieć mniej więcej ile. Żeby zrobić taki starter do pieczenia chleba, to kładziemy miseczkę sobie na wagę. O. <clears throat> I tego właśnie zakwasu, który trzymamy w lodówce, który jest zakwasem żytnim, nabieramy jakieś 50 gram. No, idealnie 50. Jeżeli nie mamy wagi, to tak na oko, no było widać, takie, nie wiem, dwie łyżki dobre. Teraz <clears throat> mamy już ten właściwy zakwas. Bierzemy mąkę, z której chcemy piec chleb. Najlepiej jakąśkolwiek mąkę pszenną. Zaczniemy od pszennego, bo jest prostszy. To jest mąka taka, świetnie się sprawdza. Każda inna pszenna się sprawdza, wypróbowane na chyba wszystkim, co jest w sklepach. Tylko raz mi nie wyszło na mące z Lidla. Dobra, i mamy 50 gram tego zakwasu. To dosypujemy do tego 75 gram mąki. Tej właśnie pszennej. I już mam. I to odkładamy, to już nas nie interesuje. I teraz dokładnie tyle samo, ile daliśmy mąki pszennej, dajemy wody, czyli też 75 gram. Troszkę mi się przelało, ale nic to nic, bo jak mi się przelało, to o, mam po 80. Ważne, żeby tyle samo. Ok. Na bok. Mieszamy. A, woda letnia. No ani zimna, ani ciepła, letnia. Mieszamy, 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 aż będzie taka fajna papka.
O. I mamy taką fajną papeczkę. Jest tego mniej więcej tyle. I to jest nasz starter chlebowy. <clears throat> Dobra, teraz co z tym robimy? Ja to z reguły nakrywam talerzykiem albo owijam folią stretch. Tak. I to odkładamy w ciepłe miejsce, nie wiem, na okno, w którym świeci światło, w kuchni, gdzie jest ciepło, gdzieś obok kaloryfera, obojętnie. Kto jakiś telefon mi tu dzwoni, a dobra, to wyciszymy. To odkładamy w ciepłe miejsce. I teraz tak, ja to z reguły robię gdzieś tak. Jeżeli ten zakwas jest zimny, wyjęty z lodówki, to to potrzebuje, żeby nam się zaczynić dobre 12 godzin. Więc fajnie na przykład przyjść z pracy, gdzieś tam po południu sobie to namieszać, odstawić w to ciepłe miejsce, a na drugi dzień można już się potem bawić w chleb. Ok. Dobra, to tyle. To odstawiamy w ciepłe miejsce. Idę sobie na okno. Znaczy idę położyć to na okno. A ciąg dalszy za chwilę. Dobra, okej. Tam to mamy gdzieś tam na oknie. I teraz ten zakwas, który cały czas trzymamy w lodówce, nam go troszeczkę ubyło. Trzeba go uzupełnić, czyli dokarmić. I do tego celu właśnie potrzebna jest mąka, o, żytnia. Widać? Nie wiem, czy widać, chyba widać. Mąka żytnia, obojętnie jaka. Ja używam 720, typ 720, ale to może być żytnia razowa, czyli typ 2000, żytnia bodajże w Lidlu jest taka typ 1850. Ważne, żeby była żytnia. I teraz wzięliśmy tego 50 gramów, no więc już nie trzeba wagi, tam nie trzeba się wygłupiać. Aż tak dokładnie to nie musi być. Ważne, żeby dodać teraz tyle samo mąki, ile wody później. Czyli zakładam, że gdzieś tam usypaliśmy, znaczy zabraliśmy tego zakwasu 50 gramów, to z doświadczenia już wiem, że o, uzupełnię go taką łychą i <clears throat> dam mniej więcej tyle samo wody, ile było tej mąki, czyli tak powiedzmy 50. O. Wymieszać. Aha, do zakwasu, znaczy podobno to jest, gdzieś ja powiem, mit, że tak powiem, ale wszyscy twierdzą, że do zakwasu trzeba używać drewnianej albo plastikowej łyżki, bo zakwas, czyli dzikie drożdże, nie lubią metalu. No i tyle. Dobra, <clears throat> wymieszane. Ten zakwas wędruje z powrotem do lodówki i on sobie tam będzie siedział do następnego pieczenia. Jeżeli ktoś piecze codziennie, to jest zupełnie inna historia, ale zakładam, że nikt z nas nie będzie piekł codziennie, tylko od święta. To więc nie mówię, co się robi, jak się piecze codziennie. Ja piekę co 3 dni. Dobra, to do lodówki, czeka do następnego pieczenia. A kolejny odcinek, <laughs> że tak powiem, jak będzie nasz starter przygotowany już do mieszania ciasta. No to mam nadzieję, że mi wyszło. Na razie.